Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Ja jestem Adrian, e, ze mną nie kto inny jak mój wspólnik, e, wspólnik brat e, Dudek, witaj.
Siema.
E, dzisiaj taka akcja, jak widać zestaw pięknego Ursusa, to jest, e, kurde, dalej nie pamiętam, dwanaście dwadzieścia cztery czy co to jest?
dwanaście trzydzieści cztery.
dwanaście trzydzieści cztery i, i wraz z prasą od sąsiada, dla, że wielkie podziękowanie dla sąsiada, że w ogóle się zgodził pożyczyć. Galignani e, dziewięć dwa pięć zero S L, nie wiem, nie znam się na tych modelach. Przetestujemy, potestujemy, bo sąsiad też chce ją sprzedać. Za, za parę, e, jakiś czas mówił, że będzie chciał ją sprzedawać, także potestujemy, sprawdzimy, czy to jest warte jakiejkolwiek uwagi. No i co, będziemy się może zastanawiać, co? Brat, co sądzisz?
Zobaczymy.
E, no, to on tutaj, on tutaj ciśnie, ja biorę e, naszego Ursusa
Dobra, dawaj. Mi się chmurzy coś.
i ogień. Czekaj, bo to tędy jakoś trzeba. Tu jak widać już jedna belka jest na wozie, a bo to chciałem coś przetestować, czy to w ogóle ja będę umiał się tym obsługiwać, ale w miarę, w miarę, dobra, włączamy. Tutaj zrobimy znowu jaka chciałem to też pozbierać. Wszystko. Ale dobra, lecimy. Przy słomie szybciutko. Można cisnąć. No ta słoma też nie jakaś cudowna jest. Mogłaby być lepsza, no ale dobra. Trzeba się cieszyć z tego, co się ma. Sprasować trzeba.
Jakie ona belki robi?
sto dwadzieścia pięć. Znaczy to jest pasowa, nie?
No widzisz.
No to sobie może zmienić, ale ja robię sto dwadzieścia pięć. Tak ustawił i on też tak robi.
Nie ma co większych, bo ten trud sześćdziesiąt to też tam.
No. Może na te buraki sąsiadowi tu nie wierzę. Sąsiad nas zje za to. Ale tutaj ten potoczek. Ze środka pojedziemy troszkę, czekajcie, drzwi sobie otworzymy. Klima niech będzie jakaś. Ta też. No i Ursus daje radę. Jak widać, no Jezus, jedna belka po jednym przejeździe to też szału nie ma. Ale tam ciśnie, max chyba, nie? <laughs> Daje radę.
Dobra. Wyrzucamy beczkę. Elegancko. Eee, no i dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. Aha, dobra, bo pasowałoby zamknąć. No i dobra. O.
Gdzie je przepchnąć, bo za mocno, że... No ja.
No i ogień. sześćdziesiątka stoi z wozem, to już, już mamy drugiego Ursusa zapiętego do pługa, także następna akcja raczej e, raczej to będzie mm, tutaj oranie. Ale pewien nie jestem tego. Powiem szczerze. Ale nie no, raczej, raczej tak. Raczej tak. Nie no, fajny, fajnie się prezentuje ten zestawik, no. Naprawdę, naprawdę tutaj spodobał mi się. Ja to tym Ursusem tak średnio umiem jeździć, powiem szczerze. Dobra. Jak coś, to tu masz belkę już. Właśnie wypuszczę. A, ładnie, ładnie robi ta, ta prasa, naprawdę. Nie powiem, bo ładnie robi. I dobrze owija. Dobija chyba też. Mi się tak wydaje. Coś tam tych belek mamy, no ile? Z cztery, pięć jest? Powinno być.
Teraz cztery są.
No. No i to zawsze jakieś pieniążki będą. No nie, nie szał, szał pewnie nie będzie, ale zawsze zawsze to na piwko, na flachę może będzie.
Jedziesz tam na te drugie?
Mhm. Dobra, jedziemy. Sarenki sobie biegają. Nic nie jedzie. No i zmieniam biegi. Jest, ja go przydusiłem. Czekajcie, zamknijmy sobie te drzwi. To jednak to otwórzmy, to zamknijmy. No idźmy. Ursus jak widać stoi, czeka. Czeka na swoją kolej. Na wstępie wyrzucamy. Ty chyba się tam lekko zajechałeś. Ty za każdym razem.
Tak samo jak bizonem, no. Za każdym razem jak jadę, to...
Za każdym razem. Ty myśl.
No to ta kukurydza jest. Pokrywa się z tym murem.
No, to właśnie zaraz obok kukurydzy sobie zapamiętaj. Zaraz za płotem jest. Ja nie wiem, jak można to zapomnieć.
Trzeba dróżkę jakoś zrobić za gospodarstwem chyba dojazdowa do tego pola.
No trzeba, no. Zrobić jakąś... Co, jedziesz, jedziesz się przejechać już z tym? Tym?
No to dawaj.
A ja, ja, ja się...
Pobeluję, a ty musisz pozbierać.
A ja, no ja jadę po tego... Mm, złomka naszego. Się tak wyrażę. Gdzie on jest? Weź mi powiedz, gdzie on jest. Jeszcze.
Na polu.
sto dwa?
No, na przykład.
Aha. Czekaj, no, dobra. Wsiadamy w sprzęt. Jedziemy. Nie wiem, czy tym wolno w ogóle po drogach jeździć. <laughs> Nie no, zarejestrowany niby jest. Ale hydraulika chodzi. Złomek, bo złomek, ale hydraulika szyb, w miarę szybko olej przepływa. Także tutaj szacun. Znaczy, no tur praktycznie to jest jakby po, można powiedzieć nowy, nie? Do tego traktora. Ten traktor może kiedyś dostanie remont. W co wątpię, ale może czemu by nie? Kiedyś go można było wyremontować, chyba że się go zmieni wcześniej. No też jest jakiś tam, jakaś tam opcja. No i dobra.
Powolutku trzeba się tutaj ustawić. Mówisz, że daje radę w miarę z tymi belkami? Podnosicie?
Podnosi, no może tych największych to...
O, tych największych to chłopie bez...
To by nie dał rady.
Fu.
Czy może słomy dał radę, gorzej siano i trawy.
Wątpię, wątpię. To jednak jest też jakiś tam wysiłek jest. To jest sport. Dobra, obciążnik mamy z tyłu i obciążnik na kołach, także on powinien bez problemu dawać radę. Ale, no nic, ze słomą sobie daje radę, także... Także z sianem z tymi po jednej belce raczej powinien. Tutaj coś się udać. O kurde, tutaj to chyba było sypane. Człowieku. Coż to góra jak nie wiem co. Dobra. Ciśniemy. Nie no, fajna. sześćdziesiąteczka tutaj silnikowo on jest <coughs> szczerze powiedziawszy naprawdę dobry. On tutaj nie ma jakichś strasznych wycieków. Jak na taki traktor, tylko że jest yy, z oblachowaniem, z tymi sprawami jest tak średnio, nie? By się przydało mu kiedyś założyć coś, ale... To jest traktor po to, żeby tylko do tura i ten, także tutaj się nie ma co, co przejmować. Od wyglądu służy duży i duży, dwa duże Ursusy, a ta sześćdziesiątka też. Dobra, może być. Fajna robota zbierania tą sześćdziesiąteczką, takie przyjemne bym powiedział. Bardzo fajne. Tylko że jeszcze była jedna osoba do pojeżdżania. My to chcemy dzisiaj wszystko zrobić, bo, bo co jak co, ale już mamy wrzesień. Pasuje to porobić. Dobra. I po sąsiadowym. Ale kopci. <laughs> Fajny zestawik. Ogień, malina, ogień, ogień. Mm.
Dobra. O, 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 o. Nie wiem, czy nam to wejdą. Powinny wejść. Przepchnąć. Zapiąć. No, może być ciężko, żeby weszło, no ale dobra, zobaczymy. <clears throat> Żeby nam tutaj to weszło wszystko elegancko, tak jak wejść powinno. Fajnie by było. W każdym razie. No jak nie, no to będzie trochę wyżej, dobra. Ja nie wiem, powinno jakoś to wejść. W każdym razie. Przecież to nie jest. Zaraz zobaczymy. Ale coś czuję, że może być ciężko. Albo na styk, albo nie wejdzie. Czekajcie. Tutaj trzeba pchnąć belkę. Ach, nie wejdzie raczej. Nie wiem, jakby musiało to być, żeby to weszło. Ale chociaż tu dużo już nie brakuje. Dobra, niech będzie tak. Czekajcie, ja wezmę. Dobra. I zapniemy sobie. Aha, dobra, bo nie ma. Nie ma za bardzo jak tym jechać, no ale dobra. Aha. Nie wiem, pojedzie tak? Czy będzie miał problemy? <laughs> Widzisz to? <laughs> Widzisz, a nie grzmisz. Człowieku, bez problemu. <laughs> No chyba i teraz odpinasz elegancko. Przy belce. Gdyby była jeszcze jedna osoba do pojeżdżania, to było dobrze. No tak to jakoś samemu trzeba dać, dawać radę. Ale dajemy radę, panie. Jeszcze porządna firma.
Ile masz procent?
pięćdziesiąt pięć.
A, to na spokojnie. Fajnie, to jest porządna, porządna robota tutaj. I elegancko. Tutaj kładziemy. Już mamy ich trochę, czekajcie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć belek już jest. Tam jest trzy, trzynaście, no to jest piętnaście. A, będzie. No i dobra. <clears throat> No i dobra, nie wiem ile mamy tych minut odcinka. szesnaście minut odcinka, także e, będziemy sobie kończyć. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji na tym kanale. E, no i w sumie to e, pamiętajcie też, żeby zostawić uśmiech na twarzy, bo to jest bardzo ważne. I co, no ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego, trzymajcie się. Cześć!